Wymyślimy. W porządku, coś wymyślę.
Mówiłaś, że Synthetic Insights mnie kupi. Mówiłaś, że to pójdzie jak spłatka.
Zakładam, że potrzebują specjalisty od SI. Witam, w czym mogę pomóc?
Czy ta kwarianka jest twoją niewolnicą?
Wolimy termin służąca kontraktowa. Zanim zrobisz coś głupiego, musisz wiedzieć, że ta kwarianka podpisała umowę z własnej woli i że jej kontrakt jest na Ilium całkowicie legalny. Jeśli naprawdę chcesz jej pomóc, przekonaj Synthetic Insights, żeby kupili jej kontrakt.
A może to ja ją kupię? Potem ją uwolnię i wszyscy będą zadowoleni.
Szlachetna propozycja z trzema słabymi punktami. Po pierwsze, zgodnie z kontraktem, jej kwalifikacje są warte kilkaset tysięcy kredytów.
Jest też opłata za zwolnienie mnie ze służby przed wyznaczonym terminem.
Dokładnie. A poza tym od razu widać, że dużo podróżujesz. Jej kontrakt wymaga, żeby pozostała na Ilium.
Nie chcę, żeby zabrali mnie do jakiejś kopalni.
Niewolnictwo jest na Ilium legalne?
Służba kontraktowa trwa określony czas, albo do chwili spełnienia uzgodnionych warunków. Każdy kontrakt musi być zatwierdzony przez Ilium. Prawo określa, jakie ograniczenia lub kary mogę na nią nałożyć i jakie zadania wolno mi jej wyznaczyć. Jestem też prawnie odpowiedzialna za jej zachowanie i zdrowie. Złe traktowanie jest surowo zabronione.
Dlaczego ta kwarianka oddała się w niewolę?
Próbowałam grać na giełdzie. Mam głowę do liczb i myślałam, że znalazłam sposób na zarobienie góry pieniędzy. Wszystko straciłam. Później dostałam kredyt, co też straciłam. Potem zaciągnęłam nielegalną pożyczkę. Wiesz, co było dalej.
Umowa wymagała, żebym spłaciła jej długi. Za 5 lat będzie mogła zacząć wszystko od nowa i zyska świetne referencje.
Porozmawiam z przedstawicielem Synthetic Insights i zobaczę, co da się zrobić.
Naprawdę? Dziękuję, jestem ci wdzięczna.
Jeśli nie masz co robić, to może
Mogę w czymś pomóc?
Chcielibyście zdobyć wykwalifikowaną kwariańską programistkę SI?
Jeśli chcesz zostawić życiorys, to zaraz. To ta niewolnica? Synthetic Insights nie jest zainteresowane zakupem pracy niewolniczej. Cytadela i tak ma nas na oku. Nie możemy się angażować w praktyki, których nie aprobuje Rada. Właściwie mało kogo zatrudniamy. Po ataku getów na Cytadelę nie ma już sympatii do sztucznej inteligencji.
Już wiem, o co tu chodzi. Wcale nie o niewolnictwo. Po prostu nie chcecie zatrudniać kwarian.
Co? Ale
Byłoby przykro, gdyby cała wędrowna flota zatrzymała się na orbicie nad waszą siedzibą, żeby zaprotestować przeciw waszemu rasizmowi.
Synthetic Insights nie toleruje dyskryminacji. Po prostu nie zatrudniamy służby przymusowej.
Może dla pewności powinienem się z tym udać do biura handlowego Ilium.
Czekaj. Bądźmy rozsądni. Przecież nie będziemy fatygować biura dla takiego drobiazgu. Dobrze, niech będzie. Pójdę przygotować kontrakt. Tylko nie mieszaj do tego urzędników z Ilium. Oby tylko ta kuarianka okazała się dobra.
Synthetic Insights przysłało właśnie kontrakt. Nie wiem, jak ci dziękować.
Chętnie pomagam.
Proszę, to za fatygę. A teraz przepraszam, załatwię transfer tego kontraktu.
Dziękuję. Będę się już trzymać z dala od kłopotów.